I've got this really bad habit for a cop. Once I start working on a case, I can't think about anything else. I'm exhausted. I haven't gotten a wink of sleep all night. Something's bothering me about this murder, but I just can't seem to put my finger on what it is.
Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z Fahrenheita. Jesteśmy na komisariacie policji. Podejdźmy do policjanta i z nim pogadajmy.
Hi, Carla. How you doing today?
Hi, Doug. Not too bad. Is Tyler here yet?
No, not that I know of.
So, ready for that big retirement?
Eh, working on it. <laughs>
Okej, dowiedzieliśmy się, że jeszcze nie ma naszego kumpla Tylera. Wow, momencik, czy ja tak dobrze widzę? Mamy kartę, okej. Chodźmy teraz po schodach na górę. No i teraz pytanie, lewo, prawo, lewo, prawo. Chodźmy w prawo. Wchodzimy, a tutaj, wow, chyba komisariat. Dokładnie tak. O, tuż przed nami mamy nasz gabinet, tak więc pobiegnijmy, nie traćmy czasu.
Hey, Carla, can you tell your partner to pay me back that hundred bucks he owes me? I've been waiting six months for it now.
Can't help you there, Jeffrey. Talk to him about it.
He's been avoiding me like the plague. Plus, you know, you're the only one he listens to.
Catch you later, Jeffrey.
Nie dość, że tamten wisi mu sto baksów, to jeszcze my straciliśmy minus pięć punktów przez niego. O nie. Niech ja tylko go dorwę.
Hi, Carla.
Hi, Garrett.
Oh, wait, Carla. I got some results back on the tests we did for that restaurant murder.
Great. As soon as Tyler gets here, we'll come and see you.
Okay, I'll be at my desk all morning.
Dostaliśmy również wyniki z laboratorium.
Tyler is still not here. I'd better try to give him a ring.
I straciliśmy kolejne pięć punktów przez niego. Wchodź do tego gabinetu, musimy do niego zadzwonić, żeby tutaj przyłaził. Oto i nasze biuro. No i dobra, zajmijmy się eksplorem, ale nie o suchym pysku. Proszę bardzo, nalej sobie wody. Okej. Dobra. Przeszukujemy teraz dalej nasze biuro, co my tutaj mamy ciekawego. Hmm. Co mamy tutaj? Mamy piłkę.
Tyler still hasn't gotten rid of this basketball. Funny, I thought I'd been pretty clear.
Czy mi się wydawało, czy ja tutaj widziałem... Tak. Nazwa na piłce to Quantic Team, a jak dobrze wiecie, grę stworzyło studio Quantic Dream, tak więc naprawdę bardzo fajne odniesienie. Okej, tu mamy biuro.
Tyler hates it when anyone touches his stuff.
Oczywiście biurko. E, I to jest biurko Tylera, tak więc e, nie dotykamy go, bo on tego nie lubi i tak dalej. No i dobra. Siadaj przy swoim biurku. I pierwsze co zrobisz, to dzwonisz do tego lenia, żeby tutaj przyłaził. Co on sobie myśli? Halo? Halo? Murzyn? Halo? No proszę, a on sobie śpi w najlepszą.
Yeah?
Know what time it is?
Oh, shit.
Get a move on. The waitress is coming this morning to flesh out the composite on the killer.
I'm on my way.
Na komisariat ma przyjść ta, mm, ten świadek, który widział mordercę, czyli ta pani yy, z restauracji. Okej, co my tutaj mamy? Lampeczkę, zapal oczywiście. Chociaż nie, bo bardzo drogi prąd, oszczędzamy, cięcie kosztów i tak dalej. Dobra, szafeczka. A w środku karta. Kolejna. Dobra, zamykamy. I co my dalej tutaj mamy? Mamy komputer, proszę bardzo. Odpalamy i co my tutaj mamy? Hmm. Maile, internet, no i baza danych. Sprawdźmy najpierw maile. I proszę bardzo, kolejne odniesienie. Quantic Online. Bardzo fajnie. I mamy tak. Pierwszy mail. To jakaś tam reklama. Także nie interesuje nas to w ogóle. Hi. Od Tomiego. I Tomi pisze, że przeprasza nas za to, że nie dał nam żadnych informacji, ponieważ jest bardzo, bardzo zapracowany. I że się spotkają w przyszłości i opowie o wszystkich przygodach. Lots of kisses, czyli jakiś dobry przyjaciel. I mamy również maila bez tytułu.
It's all happened before. Kirsten. What's that supposed to mean?
Kolejne minus pięć, no poważnie. Mamy maila od jakiejś Kirsten. I nieco zaniepokoił Karlę. Dobra, yy, w takim razie wejdźmy teraz sobie w bazę danych. No i tutaj wyszukamy Kirsten. Może mają ją w bazie danych, zobaczymy.
Classified file. So, it's a name associated with a case. Too bad. I would have liked to find out more.
No niestety. Nie mamy za dużo informacji na temat Kirsten. Tak więc teraz wejdźmy sobie w internet. Wiem, tego bardzo chcesz. Newsy, pogoda oraz wiadomości ze świata. Newsy. Hmm.
Oczywiście przeczytaliście, nic ciekawego. Pogoda, więcej śniegu. Wow. No i wiadomości ze świata, również niezbyt interesujące. I słuchajcie, jako że nie ma jeszcze spolszczenia do tej gry nadal, to mam nadzieję, że mniej więcej ogarniacie, o co chodzi, ponieważ y, granie w grę, y, obserwowanie, komentowanie jej i jeszcze jakbym miał ją tłumaczyć, to po prostu wszystko by się pomieszało, nie miałbym w ogóle czasu na to. Y, ponieważ jak widzicie, jak są te różne teksty, to szybko trzeba wybierać, ponieważ leci czas. Tak więc mam nadzieję, że to ogarniacie bez problemu. No i cóż, wstajemy. Sprawdziliśmy już chyba wszystko na tym biurku. Okej. O, i możemy się przełączyć na naszego kolegę, ale tutaj mamy jojo.
It's completely idiotic, but it helps me think.
No cóż, no jasne, pogramy sobie. Wow, jak szybko. Okej. Pie- Oj. Dobrze, pięknie, pięknie. No nie. Dobra, za drugim razem nam się uda, spokojnie, już teraz wiem, jak to zrobić. Tylko musimy się naprawdę pospieszyć, ponieważ bardzo szybko leci ten czas. I tutaj. Proszę bardzo, jaka magia. Dobra, lecimy jeszcze raz. No nie. Dobra, ale za pierwszym razem nam się udało, czy tam za drugim. Mistrzyni Joja to właśnie ty. Odłóż się już teraz i zajmijmy się robotą. No i pięknie, mamy plus pięć. Mm, dobra. W takim razie chyba wszystko zrobiliśmy już teraz w tym biurze, tak więc przełączmy się na Tylera. Okej, jesteśmy w apartamencie Tylera, jest dziewiąta rano, a ten nadal śpi. Wstawaj, nie ma takiego spania, jesteś już spóźniony do roboty. Co ty sobie myślisz? Za co ci tam płacą?
Stay a little longer.
Mm, sorry, babe, but I really gotta go.
I'll make some coffee.
Okay, I'll grab a shower, get dressed, and then I'm out of here.
Dokładnie. Weź się umyj i tak dalej, i tak dalej. Idziemy do łazienki. No i dobra, weź się przejrzyj, zobacz, jak ty wyglądasz.
Hey, you're a good-looking guy, you know that?
Okej. Czy oprócz czego coś tutaj jest? Mamy kibelek. I kolejną kartę, wow. Okej. A więc proszę, odlej się. A teraz czas na prysznic. A więc proszę bardzo, wskakuj. I szybko, bo nie ma czasu. Zaś jego dziewczyna wstaje z łóżka i najprawdopodobniej idzie zrobić kawę. Z tego, co mówiła.
Okej. Wychodzimy stąd. Zrobiliśmy chyba wszystko w tej łazience, co można było. Nie wszystko. No dobra. Czas się teraz ubrać i zasuwać do pracy. A ona nadal na niego czeka. Jest chyba nieco zmartwiona. Dobra. Weź się jeszcze przejrzyj. Zobacz, jak wyglądasz zajebiście. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj biurko, na którym jest jakaś figurka.
A statuette of socks, one of the characters in my favorite video game.
Aha, czyli tutaj jest figurka e, jego ulubionej postaci z gier. Coś tutaj jeszcze można było zrobić.
It's broad daylight outside. I think I'm a little early.
Dobra. Idziemy już stąd. Zrobiliśmy chyba wszystko w tym pokoju. No i dobra. Przeeksplorujmy może na początek. Tutaj mamy gramofon. Tak więc włącz jakoś chwileczkę. Czy ja tu... Tak, ja tutaj widzę płytę z Beyonda. Ale z tego co wiem... Tak, to jest płyta z Beyonda. Ale z tego co wiem, gra Fahrenheit została wydana dużo wcześniej niż Beyond Two Souls. Tak więc, czyżby na potrzeby wersji zremasterowanej autorzy zrobili takiego fajnego easter egga? Wygląda na to, że tak. Naprawdę bardzo fajny easter egg. Super. Okej, ale weź wyłącz tą muzykę, bo być może trochę przeszkadzać. I wygląda na to, że twoja dziewczyna jest trochę zmartwiona, tak więc ta muzyka jest troszeczkę nie na miejscu. Jeszcze raz, Quantic Dream. Naprawdę. Kurde. Mega easter egg, jeśli chodzi o Beyonda. A można coś z tymi płytami jeszcze zrobić? Owszem.
My collection of Motown albums. I wouldn't swap 'em for C Ds for all the gold in the world.
Okej. Widzę, że już kawa na nas czeka.
Go back to bed, Sam. You're gonna catch a death of cold like that.
I'm not cold.
Ewidentnie jest zmartwiona.
Oh, look, Sam, please don't start. I got no intention of dying today.
I'm sick of living in fear like this. Every morning I'm, I'm terrified that something's gonna happen to you.
Dobra, bądź dla niej czuły.
I know how you feel, Sam. You just need some time, that's all. I don't like to see you like this. You know that, baby.
Well, what if you quit? We could move to Florida and take over my parents' store. We'd have a normal life, and we could have a baby.
Yy, dobra, przekonywujące.
I'm just not made for that kind of life, Sam. I've been around too much violence all my life to go live some kind of normal life like that. I know you love me, babe, so try to understand me, too.
Ona się o nas martwi, no i w sumie nawet się jej nie dziwię. Okej, zajrzyj teraz do lodówy, bo chyba na, na samą... Aha, czyli będziemy dziś żyli o samej kawie. Zamykaj. No i dobra, czy możemy tutaj z nią coś jeszcze zrobić, czy raczej nie? Wycho- wygląda na to, że nie. Dobra, ubieramy się i wychodzimy do pracy. A ona tylko patrzy. Dobra, może teraz. Oh yeah. I kolejne plus dziesięć.
I love you, Tyler.
A ty nic jej nie odpowiesz? Jakieś I love you too chociażby, czy coś takiego? O ty chamie. Dobra, idź do pracy, bo już jesteś mega, mega spóźniony. Okej, jesteśmy na komisariacie, mimo że trochę spóźnieni. To nic nie szkodzi w sumie.
Hi, Tyler. Oh, uh, Carl is looking for you.
Yeah, I know. So, you ready for retirement, man?
Yeah, <laughs> I'm working on it.
Dobra. Spadamy teraz na górę do naszego biura. Pójdźmy teraz w lewo. Okej, no i teraz tak. Tu jest ten gość, któremu wisimy hajsy. Może przejdziemy sobie jakoś naokoło, to nas nie zauważy. Tak, wiem, to głupie, ale być może nam się uda. No nie.
Hey, Tyler, what do you know? Just the guy I was looking for.
Oh, shit.
No nie.
You remember that hundred bucks I loaned you about six months ago? I'd really like for you to get that back to me as soon as possible. Like maybe now, for example.
Y, masz problemy i tyle.
Yo, listen, Jeff, I got a little cash flow problem at the moment. Nothing I can't handle, but, you know, it's pretty tight right now, and...
Tyler, I'm gonna be frank with you here. I don't really give a shit about your problems. I want my hundred bucks and I want it now.
No jak nie mam, to skąd ci wezmę? Zaproponuj mu coś.
Yo, let me make you a deal. I'll play you a game of b-ball for your hundred bucks. If you win, I'll give you two hundred bucks right then. But if you lose, we cool.
You'll give me two hundred bucks if I win.
You got my word, man.
All right, you're on. But don't even think about not paying me if you lose, because that...
Don't worry, Jeffrey. I'll come by and see you when I get five minutes.
Okej. Panowie założyli się o to, że jeżeli ten gość, tak, ten właśnie, jeżeli wygra y, meczyk w koszykówkę, dostaje dwieście baksów, a jeżeli przegra, to nie dostaje nic. Wchodzimy do biura i zaczynamy pracować.
The waitress hasn't come in yet?
She won't be long. Garrett got the lab results. Shall we go?
All right, let me hang up my coat. I'll be right with you.
Okay. See you in a minute.
Świadek jeszcze się nie pojawił w naszym biurze i Carla teraz udała się do Garreta, który właśnie to ma y, wyniki laboratoryjne. Za chwilę również się do niego wybierzemy. Najpierw zdejmij to kurtkę, bo będzie śmierdziało w całym biurze, jak się spocisz. Okej. No i cóż, wybieramy się do Carli, czy jeszcze nie? Może jeszcze nie. Przeeksplorujmy teraz Tylerem. Proszę bardzo, napij się wody. Wow, pięknie. Zobaczymy, czy będziesz taki cwany na boisku. Poćwicz trochę z piłką. Wow, wow. Jak na prawdziwego czarnoskórego mężczyznę przystało, nieźle grasz. Zobaczymy, czy go pokonasz. Okej, no i cóż, wybieramy się teraz do Carli? Nie, jeszcze nie. Jeszcze sobie tutaj przeeksplorujemy kompa. Może masz jakieś fajne gierki zainstalowane, to pogramy. Dobra, sprawdzaj, co tam masz. Yy, web oraz database to być może będzie to samo, dlatego sprawdzamy maile. Maile są inne i mamy tak, pleasure, virus oraz I'm sorry. I to I'm sorry właśnie sprawdzimy. Mamy maila od tej dziewczyny, czyli od Sam, w którym to przeprasza nas za to, co stało się rano. No i cóż, ona po prostu się o nas martwi, dlatego no w sumie ją nawet rozumiem. Także mail przeprosinowy, ok. Mamy wirusa, odpalamy, oczywiście, że odpalamy. Your Friends at Quantic Dream Software, czyli kolejne nawiązanie, bardzo ok. No i mamy pleasure. What the fuck? Ok, podnoś się, idziemy do Carli i zobaczymy, co tam te wyniki laboratoryjne wykazały.
So, what do you want to start with?
Okej, od czego zaczynamy? Zacznijmy od noża.
What did you find on the knife?
Got some good prints off it. They matched those found on the fork and glass at the suspect's table.
So, the murderer was definitely at that table.
Anything on the blade?
I'm getting to that. We definitely had blood from the victim, but the weird thing is we also found blood from the killer.
Może kolejna rzecz to ta krew.
What about the pool of blood in the stall?
You're not going to believe this. The blood wasn't from the victim, it was from the killer.
What was he doing bleeding in the stall?
I have absolutely no idea.
Nie mają pojęcia, skąd krew. Coffee cup.
Did you find anything on the coffee cup?
The only prints we found belonged to the waitress.
Chodzi tu oczywiście o krew, która była y, od, y, od Lukasa.
That's impossible, man. That cup was half empty. Somebody must have drank it.
Sprawdźmy jeszcze o książkę.
Were there any prints on the book that was under the table?
Yep, and they matched the ones on the fork and the glass. So it was definitely his book. It looked like a fairly old book. Maybe we can get some more stuff out of it.
Did you get the list of calls that came through the telephone at the restaurant?
Yep. There were about a dozen in the four hours that preceded the murder. I'll send you a list by email. So, what do you think about all that?
I don't have any explanation for the blood in the stall. The victim could have wounded the killer during a struggle, but it doesn't make sense that it would be in the stall.
Bardzo zagadkowe zabójstwa.
It's as though the killer wounded himself.
Jestem ciekaw, co kieruje osobami, które zabijają, ponieważ to jest jakaś nadprzyrodzona siła, jak zauważyliście w pierwszym odcinku.
Why not? We get clumsy fools in every other profession. Why not killers?
That's kind of a flimsy explanation, Garrett.
Well, to each his own, Carla. I do the testing, you figure out the reason why.
Thanks for your help, Garrett. See you later.
Okej.
So, what do we do now?
You go take care of the composite. I'm gonna go check with the coroner and see if he got anything from the body.
Okay, catch you later.
Dokładnie tak. Do zobaczenia później, czyli o dwudziestej.